Jesteśmy w Maladze w porcie, gdzie znajduje się specjalna sekcja dla superjachtów i sobie z moim synem taką małą zabawę zrobiliśmy. Zaczęliśmy sobie czytać na temat tego, kim są właściciele jachtów i co to są za jachty. No i tak mamy tutaj od prawej strony jacht, który nazywa się Chaos. Może mi się uda przybliżyć. Tak, udało mi się przybliżyć. To jest jacht, który należy do spadkobierczyni założyciela Walmarta. Nie wiem, czy to jest jego córka, czy wnuczka, pani 80-90 lat. Tutaj mamy jacht, który nie wiem już jak się nazywa, jakaś tam nazwa była, natomiast on należał do 2024 roku do Sergeja Brina, czyli współzałożyciela Google. Ten po prawej 300 milionów, ten 80 milionów i ten tutaj z kolei też taki ciekawy, fajny, duży, trochę większy, on chyba z 50 milionów kosztował i należał do, czy też tak, należał do śmierci Paula Allena, czyli współwłaściciela Microsoftu. Potem to było przejęte przez jakiś trust i potem ten statek został sprzedany, teraz właściciela oficjalnego nie ma, no ale fajna, ciekawa historia, gdzie dwa jachty koło siebie stoją, jeden Google, drugi Microsoft, dwa giganty internetowe i gdzieś w przeszłości należały te jachty do właścicieli, współwłaścicieli tych firm. I na końcu tutaj mały taki stateczek, on akurat należy do jakiegoś saudyjskiego milionera i filantropa, który wspierał partię konserwatywną Margaret Thatcher, więc też taka mała ciekawostka. Fajnie, że tutaj tak można sobie siąść i kawałek historii w tym przypadku tych trzech jachtów komersowo-internetowej zobaczyć.